Witam wszystkich dzisiaj. Chciałbym Wam pokazać dzisiaj krótko zabezpieczenie do roweru, tak zwane zapięcie firmy Abus. Jest to niemiecka firma z wieloletnimi tradycjami. I tutaj mam akurat w tym momencie model zabezpieczenia tak zwany szeklowy, czyli składane zapięcie o model Bordo sześć tysięcy K A. sześć tysięcy oznacza model, są niższe modele, że tak powiem, mniejsze, wtedy mają niższe oznaczenie, mniej skomplikowane, że tak powiem, jeśli chodzi o funkcję i budowę. Tutaj mamy ten model sześć tysięcy, więc już całkiem wysoki, K A, a dokładnie oznacza, że jest to wersja z alarmem, czyli gdy, gdy przypniemy rower i ktoś będzie próbował tym zabezpieczeniem manipulować, ruszać, cokolwiek robić, no to tutaj zacznie rozlegać się najpierw taki krótkotrwały alarm, a po chwili już ciągły sygnał, który dochodzi nawet do stu decybeli. Ja może za chwilę Wam tutaj to postaram się krótko pokazać, jak to, jak to wygląda. Natomiast jeszcze tak wracając do, do tego samego zapięcia, co można o nim powiedzieć, jeśli chodzi o, o samo zabezpieczenie. No na pewno jest, jest już to jedno z, powiedzmy, lepszych zabezpieczeń. Generalnie firma Abus specjalizuje się w zabezpieczeniach do rowerów, do motorów i, i tym podobnych. I tutaj jeśli chodzi o sam poziom zabezpieczenia, Abus go określa cyfrowo od jedynki do piętnastki. I akurat ten model, jak widzicie, ma tutaj tą skalę określoną jako poziom zabezpieczeń dziesięć, czyli jest już to, można powiedzieć, całkiem, całkiem fajne zabezpieczenie. Nie jest to jakaś tam linka, którą można jakimiś większymi nożyczkami ogrodowymi w prosty sposób sforsować. Jeśli chodzi o kwestie takie podstawowe, waga tego zabezpieczenia to jest około półtora kilograma, więc no jeszcze tak całkiem znośnie. Jeśli chodzi o wysokość zabezpieczenia, które montujemy do, do ramy, to jest około dwudziestu trzech centymetrów, więc ja tutaj proponuję zawsze, żeby sobie może, jak macie możliwość gdzieś w sklepie, e, przetestować to, zmierzyć. E, najlepiej by było, wiadomo, przyłożyć to do, do ramy roweru, żeby się upewnić, czy będzie nam to pasowało, ale no wiadomo, nie zawsze mamy taką techniczną możliwość. E, I co jeszcze ważne tutaj, no to jak otworzymy to zabezpieczenie, te tak zwane szekle, no to tutaj wielkość tego jest Do, do stu dwudziestu centymetrów, więc można powiedzieć, że jest to już duża rozpiętość tego zabezpieczenia. Można nawet spiąć, e, dwa rowery. No i fajną funkcją jest właśnie tutaj ten alarm, dzięki któremu potencjalnie możemy odstraszyć k-, kogoś, kto będzie się naszym urządzeniem interesował. Ja może teraz za chwilę pokażę Wam, e, jak, jak to wygląda, to zabezpieczenie po jego otwarciu, tak bardziej dynamicznie. Także teraz pokażę Wam, jak to w praktyce wygląda. W takim oto pudełku otrzymujemy produkt. Całkiem fajne, zgrabne, można powiedzieć. I teraz tak, otwieramy pudełko, to odrzucę, bo nam nie będzie potrzebne. Zabezpieczenie jest w pudełeczku. Wyjmujemy je. W jakiej to formie jest? Jest to w takiej formie dosyć kompaktowej, można powiedzieć, bo samo zabezpieczenie mamy w tym etui takim, które przy, przykręcamy, czy przykręcamy, przypinamy tymi szelkami takimi plastikowymi, o których Wam wcześniej mówiłem. Samo zabezpieczenie jest w tym uchwycie zabezpieczone. Tutaj mamy taki klips, odbezpieczamy go. To wtedy jest, ta, ta część jest przytwierdzona do ramy. Tutaj są na te plastikowe obejmy. Nie wiem czemu, ale nie można tego w żaden sposób przypiąć do ramy, nawet jeśli macie uchwyty, otwory montażowe. Są tutaj śrubki, ale nawet po ich odkręceniu jest tutaj zbyt daleka odległość do tych śrub w ramie roweru, żeby to przekręcić. No niestety, niby wstępnie pomysł był fajny na to, a, a trzeba po prostu to jakimiś opaskami przykręcać, co też może spowodować, że ktoś może nam to ukraść gdzieś, więc no znowu może być mały kłopot. No ale jest to w takiej formie, więc Wam pokazuję. Odkładam to i jeśli chodzi o samo zabezpieczenie, jak sami widzicie, nie jest ono jakieś przesadnie duże, jest dosyć kompaktowe. Tak to wygląda w momencie, jak go mamy przymontowanego na rowerze. No i teraz Wam pokażę, jak wygląda po otwarciu te szekle. Wygląda to w ten sposób, więc całkiem, całkiem, całkiem. Tutaj są takie gumowe zabezpieczenia, które też powodują, że rama roweru Wam się nie będzie rysowała i niszczyła. No co jest dosyć istotne, nawet jeśli ktoś coś by tam próbował robić, nie odblokuje tego, no to nie, nie będzie Wam od razu niszczył ramy roweru. Jeśli chodzi o samo zapięcie, to do tego mamy dwa kluczyki z kartą kodową, za pośrednictwem którego wsadzamy tutaj kluczyk z boku, przekręcamy, otwieramy zabezpieczenia, te szekle. Jest, tych segmentów jest tutaj kilka. To jest sto dwadzieścia centymetrów, więc jest to dosyć dużo. Są też wersje dziewięćdziesięciocentymetrowe, więc krótsze. Wydaje mi się, że ta jest najbardziej optymalna wersja. Te panele, segmenty fajnie się tutaj wyginają.
Można jeden rower spokojnie, a nawet dwa rowery zabezpieczyć. Jak wygląda sam, samo podłączenie zabezpieczenia? Oplatamy rower z jakimś elementem trwałym, no tutaj sugeruję z czymś, co nie będzie możliwe do sforsowania, czyli jakiś słup gruby, jakieś stabilne podłoże na zasadzie jakiegoś, wiecie, ramy, bramy. To tego nikt wam nie sforsuje. I jak już oplecie, opleciemy rower z zabezpieczeniem, wsadzamy tutaj, jak ja to mówię, w tą główkę, wpinamy tą ostatnią szeklę, przekręcamy kluczyk, żeby zabezpieczyć. W tym momencie już jest zabezpieczone. Te piknięcia mówią nam, że alarm się aktywował. Czyli teraz, gdyby ktoś postronny coś zaczął manipulować, już takie piknięcia słychać i po chwili będzie alarm. On się tutaj stąd wydobywa, to jest do stu decybeli, więc dosyć dużo. Dezaktywacja też jest prosta. Wystarczy przekręcić kluczyk i wyjąć tą ostatnią szeklę i już alarm się wyłącza i mamy odbezpieczone zabezpieczenie. I tak samo ponownie, jeśli chcemy zabezpieczyć, wsadzamy, przekręcamy o sto osiemdziesiąt osiem stopni, wyjmujemy kluczyk i czekamy. Alarm aktywowany, już jest zabezpieczenie. Manipulacje przy, przy zabezpieczeniu, alarm. Wyłączyłem, przekręciłem, dezaktywowałem alarm i odbezpieczyłem rower, który zabezpieczam. Jeśli chodzi o złożenie, no to znowu tak samo. Składamy sobie te szekle w bardzo prosty sposób. Nie ma z tym żadnego problemu. I mamy tutaj zmontowane to z powrotem. Tutaj już nie dopinamy tej główki do końca, żeby się znowu alarm nie aktywował. I w takie zabezpieczenie możemy już do, do tego uchwytu na rower sobie włożyć. No i jechać dalej po prostu. Także reasumując, myślę, że całkiem jest to fajne zabezpieczenie z racji, że nie jest jakieś wielkogabarytowe, bo samo, sama wysokość zabezpieczenia to jest około dwadzieścia trzy centymetry, więc niedużo. Szerokość też nie jest jakaś wielka, bo to jest tam raptem niecałe osiem centymetrów. Waga też jest jeszcze znośna, bo to jest półtora kilograma, więc no jak ja tak sobie teraz trzymam, to, to, to nie jest to dla mnie jakimś wielkim problemem. Wiadomo, jak będziemy mieli jakiś rower zwykły, no to tam nieelektryczny, no to tam coś troszeczkę doda nam wagi. Natomiast jak wiadomo, no takie zabezpieczenie zwykle się do rowerów elektrycznych bardziej stosuje, więc tutaj rower ze wspomaganiem to tam tego nie odczuję, że tak powiem, za bardzo. No a ta ochrona jest, no wiadomo, każdy, jak to mówię, każde zabezpieczenie można sforsować.
jakąś, jakimś tam szlifierką kątową czy czymś, ale to tu, tutaj chodzi tak naprawdę o to, żeby zyskać czas, żeby ewentualnie ten alarm ma kogoś odstraszyć, potencjalnie jakichś tak, tak zwanych drobnych przestępców. Na pewno to w jakimś tam sensie pomoże. Jeśli chodzi o cenę tego urządzenia, no to jest około siedemset złotych, w zależności gdzie po prostu nabędziecie to, to zabezpieczenie. No nie jest to mała kwota, nie jest to jakaś ogromna kwota. Przyjmuje się, że samo zabezpieczenie lepszego roweru powinno wynosić około dziesięć procent wartości roweru. Więc jeśli mamy rower za siedem do dziesięć tysięcy, wydaje mi się, że warto takie zabezpieczenie sobie nabyć. Tym bardziej, że nie kupujemy tego na chwilę, prawda, tylko już na, na dłuższy okres czasu, a, a na pewno nam się przyda, jeśli na, nawet na chwilę chcemy gdzieś wyskoczyć do sklepu, na chwilę dosłownie zostawić ten rower, to na pewno jest to dobra opcja, więc, więc ja ze swojej strony polecam. A decyzja oczywiście należy do Was, także dziękuję za uwagę, zapraszam do, na kolejne filmy. Dzięki, hej!